Cześć, Antek.
Sześć,
Co robisz?
O, A, A, L,
Odrabiasz lekcję? A pokaż, co robisz. Co masz za jakie masz zadanie?
A,
Co będziesz pisał?
Muszę napisać cicho trzy razy.
Dobrze, no to napisz.
I napisać jeden, trzy i osiem,
I głosek. Dobrze, to pokaż, jaki teraz wyraz będziesz pisał.
cztery,
Skacze. No to napisz. Pokaż, jak ty piszesz.
osiem,
Piszesz sobie na swojej ulubionej sztaludze, prawda?
to,
Dobrze. I co masz teraz uzupełnić?
napisać
Ile jest literek?
sześć,
Sześć, tak. A głosek?
sześć,
Pięć. Jaki jeszcze masz wyraz napisać? Jaki jeszcze oznacza czynność?
trzy,
Krzyczy. Powiedz wyraźniej.
trzy.
Krzyczy. Dobrze, no to napisz.
Napisałeś, Antoś?
Trzy,
A co napisałeś? No napisałeś wyraz. Czyli ma pięć liter, wyraz krzyczy, a... Nie. Przepraszam, pomyliłam się.
K,
Ile jest liter?
C, N,
A głosek?
C,
Pięć. No, koniec.
H,
A lubisz to odrabiać lekcje?
T,
Ale bardzo?
E, L,
Nie, a co bardziej wolisz? Z polskiego czy z matematyki?
R,
Będziesz mistrzem matematyki?
T,
No to ja cię trzymam za słowo. To kończymy na teraz, tak?
C, T,
No to super. No cześć, pa.
C.